Witam, witam, witam! Dzień dobry, dobry wieczór i cześć. Dobry wieczór, <laughs> dobry wieczór. Święta, święta i po świętach. Niestety nie miałem czasu, żeby nagrać jakiś specjał, a chciałem zrobić specjał na Wigilię, na pierwszy dzień świąt i na drugi dzień świąt. Tak fajnie, ale niestety nie wyszło, czasu nie było. No cóż, ale jestem teraz już po świętach, więc taki specjał niech będzie, że odcinek po świętach. Yeah! Jestem pierwszy, który ma taki specjał. Zobaczcie, co dostałem od Mikołaja. I trzy... <clears throat> trzy żelazne bloki. Jej! Dzięki trzem żelaznym blokom można sobie zrobić kowadło. Oczywiście znowu jem na wizji. Chyba tak się jakoś robi kowadło. Yeah! Kiedyś trzeba było tutaj żelazne, trzy żelazne bloki, tutaj trzy żelazne i tutaj jeden taki... Ten. Kurde, to było e, ten, okropne. Znaczy kiedyś. Mm, jeszcze jak były... Jeszcze jak były te pre-release. Snapshoty, no. Tak zwane. A dzisiaj się zajmiemy czym? Dum, dum, dum. Farmą! Trzeba sobie zrobić mieczyk. Bo potwory latają po dworze. A ja nie mam czym się bronić, tylko łuk. Coś jeszcze? Mm, wątpię, że mi się kilof przydał. Ale kilof to zawsze coś. Tu, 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 tu. Mm, zrobimy najpierw farmę zboża. Tak, najpierw mi się przyda farma zboża, a później pójdziemy po jakieś krówki, bo zauważyłem, że do robienia książek potrzebna jest skóra. Oczywiście pewnie wy to wiedzieliście i teraz mnie, ten, kto to ogląda, mnie wyzywa, ale tak już jest. O, jeszcze to mi się przyda. Mm, I nic więcej. O, ty się jeszcze przydasz. Nie, nie potrzebuję niczego więcej. Tak myślałem, skoro mieszkam koło wody, to niech farma będzie na wodzie, nie będę marnować. Nie będę marnować swojej wody. Oj. Zapomniałem jednej rzeczy zrobić. <laughs> No, zbierać dirt. Sorry.
Jak ja kocham tą nową animację rzeczy. To jest po prostu epickie. Tu, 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 tu. Dobra, chyba wystarczy. No, tak, żeby ładnie wyglądało. I jest gites. Um, Okej. Oczywiście ja mam otwarte drzwi i wszystko słychać, co się dzieje u mnie w domu. Jupi. A mam nadzieję, że wy tego za bardzo nie słyszycie, bo jest muzyka. Nie, no pada. Uwaga, magia Optifine'a. Mm. Ups, nie tu. Gdzie tu jest weather? A. Powinno, powinno mi się zaraz włączyć. Yeah. Oczywiście moby się będą spawnować. Przez to, że dla nich istnieje ten deszcz. A nie istnieje tylko dla mnie. No tylko dla mnie. Bo na przykład jeśli na, serwer na serwerze by padało, to ja bym tego nie widział, ale wszyscy inni tak. Ci, co nie mają wyłączonego deszczu w Optifine, nie. Będę potrzebował jeszcze piasku. No dwie rzeczy. Po pierwsze, żeby zrobić też farmę kaktusów. A po drugie... Oj, a się przestraszyłem. A po drugie, żeby zrobić z tego szklarnię. Będzie mi się zdaje, że fajnie wyglądać, jeśli to będzie tylko szklane dookoła. Ale to w następnym odcinku, bo nie, znaczy w następnym, może nie w następnym, ale w którymś następnym, no, odcinku to będzie, bo na razie nie będę zbierać tego. Nie mam... Ma, niestety mam limit czasowy na YouTube. I się tak nie da, i się tak nie da. Cześć zombie. Ten zombie cheatuje. Chodzi, chodzi w dzień po... Po czym on chodzi? Nie, no co, co, co ja gadam? W dzień chodzi po czymś, no. Chodzi po prostu, no. Trzeba było powiedzieć.
Ale że jestem... Nie wypowiem brzydkiego słowa na wizji. Przynajmniej na razie. Buhaha. Chciałbym, żeby każdy, kto ogląda ten filmik, żeby napisał pod filmem, jak, co dostał na święta. Pierwsza rzecz. Tak, oczywiście jest super oryginalny. I jak spędziliście święta. I, Wigil- i Wigilię. Jak spędziliście? Czy było miło, czy było nudno, czy było... Nie wiem jak jeszcze. Czy było, no nie wiem, minecraftowo, bo graliście teraz w Minecrafta w Wigilię, zamiast siedzieć z rodziną, czego nie popieram oczywiście. Siedziałem oczywiście tutaj z rodziną i z przyjaciółmi. Jak to właśnie trzeba robić Wigilię. Nie, dla, nie, dla mnie się bardzo liczy Wigilia. Nie wiem jak dla was. Też napiszcie, czy uwielbiacie Wigilię tak jak ja, że, że siądziecie z tą rodziną, nie będziecie wymyślać, powiedzmy, pójść się z kolegami do, nie wiem, do pubu czy coś. Albo zagranie w Minecrafta, co jest jeszcze gorsze. Znaczy w Minecrafta, ale ogólnie w jakąś grę. W Wigilię. Nie wiem, ja uważam, że to nie jest zbyt yy, dobre. Nie chodzi o dobre, tylko... Jakby to powiedzieć... Miłe. No powiedzmy, że miłe. Nie jest zbyt miłe. Teraz jeszcze sobie tylko policzę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Jak jest dziewięć, to mamy dwa. Chyba tak? Raz, dwa, trzy, cztery i... Raz, dwa, trzy, cztery. Nie, jest po środku. Jest cztery, cztery, pięć. A że trzeba po środku, to się zrobi o tak. Już się noc robi. Spoko. No nie, no nie, nie, nie. To, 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 to. To jest nieuczciwe. Mam jeszcze płotki postawię, jakie mam. Jej. Idę do domku, idę do domku.
Ło! Jaki ubrany zombiak. Może mi się uda coś od niego skubnąć. Gdzie? Nie widzi, nie widzi, widzi. Dobra. O. Nic! Zero! Miał full secik i nic mi nie dał. Nie, no to, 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 to się nazywa żal. No i tyle. No i znowu ten Enderman. Trzeba go zaatakować. O, no i nie. No bo koleś wchodzi do mojego domu tak. Nie no, spoko, piąty level z dwudziestego któregoś, no. Super. Koleś, nie podoba mi się to. Się puka, a nie się włamu... włamu... Wchodzi do domu kogoś bez pytania. Nie no spoko, teraz nawet mnie nie, nie zdążył uderzyć. Po prostu czad. Dobra, o, jest po świętach, a ja jeszcze w tym skinie. Dobra. W następnym odcinku już nie będę miał tego skina. Haha. Um, kurcz. Chciałem, żeby tak fajnie zakończyć. O, to, o, o tak się uda. Jest! Udało mi się. Więc tak jak mówiłem, powiedzcie, co dostaliście na święta, jak je spędziliście i czy lubicie Wigilię. Wszystko w komentarzach. Więc do widzenia, na razie, pa. Peace. To już koniec odcinka. No i nie szkodzi. Teraz masz czas na zasubskrybowanie mojego kanału, jeśli tego nie zrobiłeś. Ocenienie filmu, dobrze lub źle. I możesz dodać też do ulubionych, tak samo jak i skomentować film. Bye. Peace.